Dzień dobry. Dzisiaj mamy 1 maja. A to jest, ja jeszcze przypominam, 1 maja to takie za komuny mieliśmy święto pracy. Piękny dzisiaj dzień, chociaż rano zapowiadali, że będzie deszcz. Według prognozy pogody 80% szans na deszcz. Także zaskoczenie miłe, bo nawet słoneczko się zaczęło troszeczkę pokazywać. I to jest dla mnie jest plus, bo miało być zimno, chłodno. Wyszedłem tu na ten taras, taki z tyłu za mną jest ten basen, w którym jeszcze wody nie ma. Będzie on w przyszłości niedługiej. To znaczy się sezon rozpoczyna, to już naleją wody. <clears throat> Nas jeszcze nie objął, ale to nic. Tutaj z tyłu chcę wam pokazać tu jeszcze na tle panoramę Batumi będę. I dzisiaj tak mnie natknęło po prostu z samego rana wyszedłem sobie, nie chciałem nikogo budzić. Wyszedłem sobie, mówię, pójdę sobie do sklepu, znajdę tu jakiś sklep, pójdę sobie kupić coś, kupić na śniadanie, bo wcześniej kupiliśmy jedzenie i tak nie za bardzo miałem ochotę na to. Mówię, pójdę sobie sam, nie brałem samochodu, tylko pójdę sobie pieszo. I zacząłem sobie schodzić. Jedzie Mercedes, pierwszy samochód jaki jechał. Facet się zatrzymuje i się pyta, gdzie idziesz? Po rosyjsku, ale Gruzin. No mówię, że idę na dół, że szukam coś sklepu jakiegoś. No to siadaj. Jak to ja cię podwiozę do miasta. No dobrze, nie? Jadę z nim, zaczynam rozmawiać. I mówię, a będziesz, się pytam, czy będę wracał z powrotem. Mówię, tak, mówię, tylko kupię i zaraz wrócę. Ale nie wiedziałem, że do tego sklepu tak daleko. <laughs> A to dosyć daleko. No to ja cię zawiozę. Mówię, tak, tak, mówię, ja też tylko mam jedną rzecz kupić. To przyjedziemy z powrotem. No dobrze. No i pokazał mi jeden sklep, drugi. No i później przyszedł zaraz, bo on poszedł coś innego kupić, przyszedł zaraz, zobaczył, co ja kupiłem. Jakie kupiłem masło. Pokręcił głowę, nie, to nie to. Zabrał mi to, co wybrałem. No mówi, chodź do drugiego, mówię, w tym sklepie tego nie kupisz. Dobrego. Mówi, to jest, pokręcił głowę, że to nie to. No i zaprowadził do drugiego sklepu i tam kupiłem masło, ser, ale ser jaki kupiłem, ojej, wspaniały ser.
I on mi pokazał, żeby nie kupować <laughs> to, co ja wybierałem, tylko że innego, coś dobrego. Ja mu powiedziałem, że ja chcę tutaj, przyjechałem do Gruzji po to, żeby jeść gruzińskie jedzenie, a nie takie, które mogę kupić w każdym miejscu na świecie. I sobie z nim tak trochę pogadałem, a mało tego, jak mi na przykład w jednym sklepie, bo miałem całe 100 lari w jednym banknocie, tam nie mieli mi wydać, bo to kosztowało mnie, nie pamiętam co to, a to w warzywnym, bo ja kupiłem tylko pomidory i cebula. I 2 lari do zapłacenia, a miałem 100 lari, nie miałem drobnych. Ta ekspedientka mówi, że nie może, no bo nie może mi wydać. Za duży banknot. A on wyciągnął, mówi, ja zapłacę. Ja później mu oddałem, ale to jest takie to jest miłe bardzo, że spotykasz człowieka, który nie tylko, że cię podwozi, ale jest nawet gotów założyć tam, to jest fakt, że nie mała kwota, maleńka kwota, 2 lari to jest niecały funt. Mi się wydaje, że nic takiego, ale słuchajcie, wychodzę tak jak ja wyszedłem sobie, idę, obcy człowiek mnie podwozi, obcy człowiek mnie przywozi, jeszcze jak trzeba, to i zakupy. Może mi pomóc kupić, zrobić. Powiedziałem, że my jutro wyjeżdżamy z Kutaisi samolotem do Polski. On tak się patrzy, bo ja bez samochodu, on myślał, że my samochodu nie mamy. <laughs> I mówię, ale jak, no to jak wy się do Kutaisi dostaniecie? I już widzę, kurde, że on tutaj szuka nam, jak to w jakiś sposób pomóc. I ten mój rosyjski jest nie za bardzo, chciałem powiedzieć, no bo zapomniałem kompletnie. Tam trochę tych słów sobie przypominam, ale jak trzeba coś tak na szybko powiedzieć, to ulatują. Później za chwilę ja sobie przypominam słowa jakieś, jakie powinienem użyć, ale wtedy, kiedy potrzebuję, to jest trudno. Że jak ktoś do mnie mówi po rosyjsku, to ja po angielsku odpowiadam. Tak to <laughs> wygląda ten mój rosyjski. Ale nie, tam trochę mówię. No. W każdym razie się z nim dogadałem. I dlaczego o tym mówię w ogóle? Wiecie, czym bardziej, po czym można poznać zmiany zachodzące u człowieka? To, że mówię wam, że ja jestem wolnym w tej chwili człowiekiem, bo to czuję, nie tylko, to czuję na tyle oczywiście, ile wolny można być, bo to nie jest nigdy w 100%, dopóki się w tym matrixie żyje, to w tym obozie koncentracyjnym, to nie jest się do końca wolnym. Ale jestem na tyle wolnym, że w porównaniu do ludzi na zewnątrz, to ja jestem wolny. Robię co chcę, jeżdżę gdzie chcę, żyję w jakim miejscu chcę, pracuję z każdego miejsca co chcę.
No to nie jestem wolny? Jestem wolny. To są takie skutki. To są skutki moich wyborów cały czas. Skutki tego, że to ja jestem kreatorem, to ja sobie kreuję rzeczywistość, to ja sobie kreuję to, co mnie spotyka. No i taki, dam wam ten drobny przykład z tym spotkanym dzisiaj człowiekiem, co było mnie, bo mnie to od razu tak romnęło, mówię, o kurde, mówię, no faktycznie. <laughs> Tak mnie romnęło, że taki pozytywny skutek, ale to są wszystko skutki tych decyzji, które do tej pory popełniłem. Decyzji związanych z oczyszczaniem, tym, czym się teraz zajmuję. To, że nie przyciągam do siebie negatywnych ludzi, którzy, bo tak naprawdę sami wiecie o tym, to nieraz, to nie tylko ja mówię, że przyciągamy do siebie ludzi, zdarzenia, sytuacje, które nas nie tylko uczą, ale też są odzwierciedleniem nas samych. To, co my mamy w środku. I takie są tego skutki, że czasami nas zaskakuje, tak jak dzisiaj zaskakuje, że to było takie nagłe. No bo się tego nie spodziewałem, ja o to nie pomyślałem nawet, że chcę. Bo ja chciałem się przejść. Mówię, przejdę się na dół, zobaczę. Mnie tutaj czas nie pędzi, ja nie pędzę za niczym. A tutaj taka sytuacja i tylko sobie po prostu zdałem sprawę, że idę w dobrym kierunku. Że to, co mnie w tej chwili spotyka, zdarzenia, które mnie spotykają, to są odzwierciedleniem cały czas tego, jaki ja jestem w środku. Ja zawsze mówiłem, mówię przez cały czas, że nie możesz dać tego, czego nie masz. Nie możesz tego dać, bo to jest niemożliwe. Nie możesz powiedzieć, że kochasz człowieka, nie kochając siebie. Nie możesz powiedzieć, że kochasz cokolwiek, gdy brak jest miłości do siebie. Po prostu nie masz jej w środku. Możesz dać tą miłość, którą ty masz. Czyli możesz mówić, że kochasz ludzi, nie kochając siebie, mówić możesz. Ale czy to czujesz, czy to robisz? Czy to jest miłość? Czy to jest na pokaz? A to, czy kochasz ludzi, czy nie, to jest, pokazują ci inni ludzie obcy. Nikt nie ma tu w tym interesu. Żadnego.
Takie skutki, takie życie, które teraz ja prowadzę, sam jestem aż zaskoczony. Tak prawdę mówiąc, to jestem, bo efektów takich się nie spodziewałem. Zawsze wszyscy takie są stereotypy, że jak efekty duchowe, na przykład zajmuję się duchowością, to jakieś tam echy, ochy, widzenia, rozmowy z jakimiś bytami. To nieprawda. Jak masz rozmowy z bytami, to znaczy, że jesteś manipulowany <laughs> przez te byty. To są właśnie te całe rozmowy, przekazy. To jest bzdura. To jest tak naprawdę duchowość, bo znaczy w tej chwili to, co ja wiem, że to jest sczytywanie i to są informacje tylko od własnej istoty, czyli od samego siebie. Bo istota to jest ta część duszy, to jest inaczej ta dusza, to jesteś ty. I tylko stamtąd możesz otrzymać informację czystą, zaznaczam czystą informację. Bo do innych bytów też otrzymujesz informacje, oczywiście. Oni się ci pokazują w różnych, tak jakie są one piękne anioły ze skrzydłami, jakie są świetliste, a jak pięknie mówią. Tylko że tobą manipulują. I to wszystko jest kosztem twojej energii. Rozwój duchowy, rozwój. Znowu to słowo rozwój, bo to są takie stereotypy, które dalej jeszcze tkwią w mojej głowie, ale powracanie, ten powrót do siebie, do siebie prawdziwego, to jest ten zamiennik. To zamiast słowa rozwój duchowy, to jest powrót do siebie. Powrót do prawdziwego siebie i czym jesteś bardziej zbliżony do tego swojego prawdziwego siebie, tym życie na zewnątrz, świat zewnętrzny ci to pokazuje. W stosunku innych ludzi do ciebie i w tym, jak ty możesz kreować swój świat, swoją rzeczywistość, jak tobie jest łatwo żyć, czy trudno. Jak trudno jest życie, to znaczy, że jeszcze masz daleko do siebie. Powrót do siebie to jest droga. To nie jest tak, że myk, na przykład idę na oczyszczenie i ja już wróciłem do siebie. Ja tak z początku myślałem, że no wystarczy ten jeden oczyszczenie, czy tam dwa oczyszczenia, trzy oczyszczenia, no tam kto ile sobie zażyczy i że ty wróciłeś do siebie. Się okazuje, że nie. Później jak się zorientowałem, ja, nie tylko ja, bo ludzie, z którymi pracuję, tak samo, że to jest praca, że od tej pory zaczyna się praca, prawdziwa praca nad sobą, czyli praca nad kontaktem z wewnętrznym dzieckiem, kontaktem z istotą, dążenie do połączenia ich i następny jeszcze dodatkowo zrównoważenie energii żeńskiej i męskiej w sobie.
To jest dopiero prawdziwy powrót do siebie. Czyli jak te wszystkie elementy my połączymy, to wtedy wróciliśmy. Ale po pierwszym oczyszczaniu nie jest tak, że od razu powrócimy. Otwierając się wrota do powrotu. Bo to jest te pierwsze, ten kontakt jest. Pierwszy kontakt. Ale od tej pory masz pracować nad tym, masz się uczyć siebie, masz się uczyć innego postrzegania świata. To jest to, co wszyscy mówią, jacyś tam duchowi nauczyciele, czy tam inni na tych duchowych stronach, YouTubach, o tym, że słuchanie siebie, słuchaj siebie, słuchaj informacji. Tylko że mówienie o tym, a robienie tego to jest kompletnie dwie różne sprawy. I po tym, jak to postępuje, znaczy jakie informacje przekazuje, to już od razu widać, czy on to robi, czy nie. Skąd on czerpie informacje? Czy od siebie, czy zostają te informacje mu podsyłane przez kogoś, przez właścicieli jego. To od razu widać. To widać, jak to się czuje, ale po drugim można rozpoznać po tym, co kto mówi. Dlatego, tak jak wam powiedziałem, przestałem słuchać, nie chcę słuchać w ogóle. Cokolwiek to niech mówi najpiękniejsze rzeczy, bo to wcale nie jest tak pięknie, jak oni mówią. To wcale nie jest takie piękne. Ale może być piękne, gdy jesteś w mocy, gdy to ty zaczynasz decydować o wielu rzeczach, naprawdę wielu rzeczach. Że początki są trudne, bo są trudne, ale później jest coraz piękniej. Później masz coraz większą moc, coraz większy spokój w sobie, ciszę i stwierdzasz, że ten świat jest piękny. Wszystko jest piękne. Życie jest łatwe, lekkie i przyjemne. I tak jak teraz, spójrzcie sobie jeszcze raz na Batumi. Za mną Morze Czarne. To, czym się cieszę, dzisiaj ostatni dzień, jutro z samego rana wyjeżdżamy do Kutaisi. W Kutaisi jeszcze spędzimy dzień, po drodze pewnie będziemy zajeżdżać w różne miejsca, bo będziemy mieli czas cały dzień, bo dopiero w nocy wjeżdżamy do Gdańska z powrotem. Także lecimy z powrotem, wracamy do Polski i niezapomniany pobyt w Gruzji. Będziemy na pewno do tego wracać, bo bardzo dużo się tutaj zadziało, bardzo dużo pięknych rzeczy.
Nie o wszystkim będziemy mówić, bo nie wszystko jest do mówienia. Tak samo teraz mniej będę mówił o tym, co ja przeżywam i co mnie spotyka, jak wygląda praca sam ze sobą. Po prostu jest... Mogę o tym rozmawiać na przykład z osobami, które są już po warsztatach, które już coś robią i one wiedzą, rozumieją, o co chodzi i wiedzą. Po prostu jest zbyt duży dysonans. No, niektóre rzeczy mogą wyglądać no po prostu <laughs> dziwnie, o. Dziwnie, że można takie rzeczy robić. No kiedyś bym nie uwierzył w to. W życiu bym nie uwierzył, że można to robić. I się okazuje, że to wszystko jest takie proste. To jest bardzo proste. Dlatego nie o wszystkim będziemy mówić, ale ci, którzy na przykład są już po oczyszczeniu i po warsztatach, no to sami zaczynają o takich rzeczach mówić. Ale to już porozmawiamy wtedy we wewnętrznych grupach, na spotkaniach. Jakie piękne rzeczy się dzieją w naszym życiu. A na dzień dzisiejszy Batumi. Pierwszy raz w życiu jestem i bardzo się cieszę, że jestem. No i do zobaczenia, do usłyszenia znowu.